Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie takie, mamy ognie bengalskie yy, firmy Triplex. Cztery rodzaje. Mamy po jednej sztuce właśnie jednego koloru. Jeśli będziecie chcieli sobie w A S fajerwerki kupić, tam jest chyba pakowane po pięć sztuk yy, jednego koloru. Chyba, opakowanie chyba kosztuje trzydzieści pięć złotych. Nie wiem, może, może dałoby się z nimi dogadać właśnie, bo ja tam nie widziałem yy, osobnych sztuk do zakupu, bo były tylko właśnie ceny całych paczek. Także możecie sobie może zadzwonić do nich, wysłać maila najlepiej i popytać, czy można na sztuki kupować u nich takiego raca. Bo cała paczka jest, chyba w jednej paczce jest jeden kolor, nie? Także wytestujemy sobie cztery. Zielony, niebieski, czerwony, żółty. Yy, to jest T X F trzysta siedemdziesiąt pięć trzy. Yy, nie będę wam mówił każdy symbol, bo to jest bez sensu. Tu, tu jest w sumie symbol taki sam, tylko że się... Yy, to jest trójka, to jest jedynka, to jest dwójka, a to jest czwórka. Gramatura jest taka sama. Yy, tu jest trzydzieści trzydzieści pięć sekund yy, czas trwania efektu. Neku mamy tutaj dziewiętnaście przecinek osiem grama. Wszędzie jest chyba tak samo, nie? No. Wszystko to samo. Kategoria F jeden. Yy, mamy tu do od-, odpalania, czekajcie, jak to się odpala? Na ląd. Odpałka jest na ląd. Także pobawimy się tymi racami, zobaczymy, jakie mają e, kolory, czy, czy opłaca się coś takiego kupić, kupować. Zapraszam do oglądania. Dobra, no to robimy sobie porównanie tych flar. Niebieska, czerwona, zielona, żółta. Zaczniemy sobie od żółtej.
No, idziemy. Tam będzie się troszkę będziemy.
Ale przecież zaraz wulkany będą.
A to to są wulkany? Nie wiem, trochę początku, bo i sześćdziesiąt.
No to jest kolor żółty. Ale nie jest tak.
Ja mam dwudziestą. No może już wystarczy. Pójdziemy do domu latem.
Zobaczymy, zbliżymy.
To
Hmm.
odpoczniemy, posiedzimy sobie. Jak się to
Ręczne ustawienie ostrości.
chcemy, bo chcemy mieć trochę i kostki,
Dobra. To był żółty. Teraz weźmiemy sobie, może da się odpalić czerwony. Kurde, nie da się. Może odpalę czerwony. Bo czerwony daje. Patrzcie na chałupę. Daje nieźle.
Krótki efekt. Krótki czas. Dobra, zielony sobie teraz weźmiemy, odpalimy. Wiecie, może jak bliżej stanę, to będzie widać ten kolor. Chociaż chyba nie. No coś tam taką łunę widać. Dobra, ostatni niebieski. Zobaczymy, jak niebieski wyjdzie. No niebieski lepiej wychodzi. Widać tą łunę niebieską. Chociaż ten jest słaby bardzo. Nie widać garażu. Ale ładnie wygląda. Teraz może się uda, wezmę do... Nie, to za bardzo. Dobra, to by było na tyle. Więc powiem wam, najładniejszy mi kolorek podobał się właśnie niebieski i zielony. Te pierwsze czerwone i żółte były bardzo podobne do siebie. A niebieski i zielony był bardzo fajny. Także co, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.